Mołdawia. Niewielki kraj w Europie Wschodniej, który swe terytorium rozpościera pomiędzy Ukrainą i Rumunią. Powierzchnia kraju to 33 843 km², co stanowi około 10% terytorium Polski. Państwo zamieszkuje około 4 miliony obywateli, których językiem urzędowym jest język mołdawski. Stolicą państwa jest Kiszyniów. Odległość z Warszawy do Kiszyniowa w prostej linii wynosi mniej więcej 750 km. Dystans ten możemy pokonać samolotem, pociągiem, autobusem lub samochodem. Po przebyciu tej trasy poznawanie kraju możemy rozpocząć od wina, które jest głównym produktem eksportowym Mołdawii. Kraj ten jest pełen przeróżnych winnic. Dwie z nich mogą walczyć o tytuł siódmego cudu świata. Mowa jest oczywiście o winnicach Milestimici i Cricova. W pierwszej z nich korytarze wyryte w skale mają około 150 km długości, z czego w użyciu jest 120 km. Znajduje się tam największa kolekcja wina na świecie, która liczy 1,5 miliona butelek. W 2005 roku kolekcja ta została wpisana do Księgi Rekordów Guinnessa, a praca badaczy trwała miesiąc. Korytarze drugiej winnicy, czyli Cricovy, są nieznacznie krótsze, gdyż mierzą 120 km, z czego w użyciu są 2/3 tej długości. Natomiast kolekcja wina liczy około 1 200 000 butelek. Najstarsze wino datowane jest na rok 1902. Obie winnice zwiedzamy za kółkiem naszego samochodu lub wynajętego pojazdu. Nie zdziwcie się widokiem znaków drogowych czy chociażby świateł ulicznych. Ponadto w Mołdawii możemy zobaczyć wiele ciekawych klasztorów.
Czy też piękną fortecę w Sorokach. Na koniec dodam, że to właśnie Mołdawianie są posądzani o większą gościnność niż Polacy. Do zobaczenia w Mołdawii.